Witajcie ponownie. Nazywam się Angelika Mizielińska i dzisiaj chciałabym uzyskać wiele odpowiedzi na temat gwarancji Lexus Relax. Dlatego zaprosiłam dzisiaj do rozmowy menadżera działu serwisu Łukasza Hawryluka. Witaj, Łukaszu.
Dzień dobry.
Łukaszu, po naszej ostatniej emisji dotyczącej gwarancji Lexus Relax, którą możecie obejrzeć na naszym kanale na YouTubie Lexus Lubin, pojawiło się wiele pytań. Do Ciebie jako do eksperta. Proszę Cię o wyjaśnienie.
Zatem słucham.
Pytanie od pana Darka. Od 6 lat jeżdżę RX-em. Zgłosiłem się do programu, zrobiłem przegląd serwisowy w waszym serwisie i chciałbym pojechać moim autem do Hiszpanii. Czy poza Polską gwarancja Lexus Relax również obowiązuje?
Program Lexus Relax obowiązuje w ponad 40 krajach, a więc można śmiało planować wakacyjne podróże, nie bać się problemów w drodze. Ale jeśli już do takich dojdzie, można skorzystać z naszych wyszkolonych techników w serwisach Lexusa, którzy zawsze chętnie pomogą i naprawią samochód w oparciu o oryginalne części Lexusa.
Kolejne pytanie od pani Magdaleny. Mój Lexus ma 9,5 roku. Kupiłam go jako auto używane, sprowadzone z Belgii. Nigdy nie korzystałam z autoryzowanego serwisu i przeglądów ASO. Czy w takim przypadku mogę skorzystać z gwarancji Lexus Relax?
Tak, oczywiście, jeżeli auto klientki nie ma więcej niż 10 lat i 185 tysięcy kilometrów, taką gwarancję możemy uruchomić. Wystarczy, że nasza klientka umówi się z nami na przegląd okresowy i będzie mogła się cieszyć bezpieczną jazdą przez kolejny rok lub 15 tysięcy kilometrów. Ale Państwa zapewne bardziej interesuje, jak to wygląda w praktyce. A więc przykład z ostatnich dni. Zgłosił się do nas klient autem po gwarancji, który wykonał u nas przegląd okresowy i taką gwarancję zyskał na rok lub na 15 tysięcy kilometrów. W aucie doszło do awarii układu klimatyzacji. Usterka została naprawiona, winien był element sterujący elektryczny klimatyzacją. Naprawa kosztowała prawie 3000 zł i uwaga, klient nie zapłacił za naprawę ani złotówki dzięki gwarancji Lexus Relax.
Czyli Lexus Relax diametralnie zmienia myślenie odnośnie gwarancji samochodu.
Tak, zdecydowanie. Wraz z każdym przeglądem właściciele samochodów marki Lexus mogą spać spokojnie przez kolejny rok lub kolejnych 15 tysięcy kilometrów, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. To taki komfort na dłużej.
Podsumowując, jeśli gwarancja fabryczna w Twoim Lexusie właśnie wygasła lub do jej zakończenia zostało mniej niż rok, dołącz do programu Lexus Relax. Umów przegląd swojego Lexusa u nas w salonie i przedłuż swoją gwarancję o kolejne 15 tysięcy kilometrów lub 12 miesięcy. I ciesz się gwarancją przedłużoną nawet do 10 lat lub 185 tysięcy kilometrów. Więcej informacji uzyskasz na naszej stronie internetowej www.lexus-lubin.pl. Zapraszamy!